Hej, hej, witajcie na kanale Iris Psychologia Duszy Tarot. Moi kochani, zapraszam Was do wysłuchania ważnego przesłania na dzień 24 września 2020 roku. Wybieram kartę Tarota oraz kartę wyroczni. Zobaczmy, co chcą powiedzieć karty na dzień 24 września 2020 roku dla wszystkich. Co nas wiedzie, co prowadzi, jaka jest główna karta, jaka jest główna energia tego dnia dla wszystkich. O. Zobaczcie, moi drodzy, jest to dzień pod znakiem trójki buław. Jest to dzień, w którym wiele spraw tak naprawdę ma szansę powodzenia. Dzień pełen radosnych perspektyw, wyczekiwania, wypatrywania. Korzystajcie z możliwości, jaki przynosi ten dzień, tak? Wytyczcie jasny kierunek działania, bądźcie pewni tego, co chcecie zdobywać. Patrzcie przed siebie i zobaczcie, ile dobroci i siły do Was płynie, słuchajcie. Jest to dzień na nabywanie zupełnie nowych umiejętności, na prezentowanie swoich umiejętności, na rozpoczynanie nowego etapu życia, tak? Karta ta mówi, że w tym dniu wchodzą nowe zmiany, macie silną potrzebę działania do przodu i też właśnie to czujecie, moi drodzy. W pracy karta mówi o wytężonej pracy, ale o korzystnym rozwoju, słuchajcie, tak? Sukces finansowy i awans jest Wam w tym dniu po prostu pisany, słuchajcie. Planujcie działanie, wcielajcie swoje pomysły w życie, twórzcie coś, co chcecie osiągnąć i sami zobaczcie, jak karta Trójki Buław mówi o tym, że wszystko to, co chcecie osiągnąć, do Was przychodzi. W uczuciach karta mówi o zbudowaniu relacji, słuchajcie, o zaangażowaniu, o perspektywach, o bardzo dobrych perspektywach, bardzo dobrym rozwoju, o tym wszystkim, co jest wspaniałe w związku. Słuchajcie, radą jest, byście wykorzystywali swój potencjał i nie ograniczali swojej wizji. Otwierajcie się, moi drodzy, na to, co chcecie, to wszystko do Was przychodzi, ale Wy też, moi kochani, musicie sobie na to po prostu pozwolić. Jest to dzień, gdzie posiadacie potężną siłę, posiadacie to przedsięwzięcie, które do Was przychodzi, Wy go sami nawet przyciągacie. Macie w tym dniu potęgę zdobywania tego, co chcecie. Swoimi myślami, swoimi chęciami przyciągacie samo dobro. Zobaczmy jeszcze, moi drodzy, co chcą powiedzieć karty wyroczni, dopowiedzieć do głównej karty na dzień 24 września 2020 roku. I zobaczcie, moi drodzy, kartą dopowiadającą jest karta dziecka. Karta dziecko mówi o radości, o nowym początku, tak? O ciekawości, o rozwoju, słuchajcie, o waszej świadomości, która tak naprawdę prowadzi was do tego, co tak chcecie osiągnąć, tak? Macie w sobie wiele młodości wewnętrznej i to ona was prowadzi do zdobywania swojego celu, dlatego karta dziecka bardzo mocno podkreśla główną kartę, tak? Bo mówi nam o tym, że wasza świadomość, wasze perspektywy otwierają się, wy łapiecie każdą możliwość, słuchajcie, zobaczcie, łapiecie każdą możliwość, A tutaj w karcie trójki buław otwieracie się na tą każdą możliwość, czyli przyjmujecie każdą możliwość. Moi drodzy, życzę Wam, byście Waszą dobrocią, Waszą ciekawością, Waszą śmiałością zdobywali to, co chcecie. Otwierajcie się, moi drodzy, w tym dniu, przyjmujcie swoje pragnienia, tak? Uczyńcie, moi kochani, ten pierwszy krok ku tym zmianom, które już zrobiliście i teraz zaczynacie patrzeć z perspektywą szczęścia, by odebrać to, co chcecie. Zacznijcie planować kolejne posunięcia, słuchajcie, tak? Nie musicie podejmować już żadnych decyzji, tylko łapać, otwierajcie wszystko to, co chcecie, to do Was już teraz idzie. Wszystkie sprawy, które chcieliście, one do Was przychodzą. Jest to dzień pełen radosnych perspektyw, korzystania z możliwości, szansy na powodzenie Waszego szczęścia, Waszego zdobywania, Waszej drogi życiowej. Słuchajcie, no nie możemy się blokować, otwieramy się na to, co chcecie, tak? Uczyniliście ten pierwszy krok i Wy wiecie, że to, co do Was przychodzi, jest to fantastyczne, słuchajcie, tak? Jest to fantastyczne. Planujcie, moi drodzy, kolejne posunięcia w kierunku, który tak naprawdę chcecie. Łapcie jak to dziecko ten nowy początek, tę nową ciekawość, tą świadomością wchodźcie to, co chcecie. Życzę Wam, moi kochani, cudownego dnia w łapaniu i świadomym podchodzeniu do zdobywania swojego szczęścia. Pozdrawiam.